Troszeczkę śpiewu ptaków i zobaczymy na kolejną miejscówkę. Sprawdziłem jagody. Niestety jeszcze owoce malutkie i twarde. Za jakiś tydzień trzeba będzie znowuż sprawdzić. Coś tu takiego żółtego się mieni. Myślałem, o, kureczka. A tu ten miglanc, który robi ludzi w konia. Toż to z niego taki cwaniaczek. Ostatnio tutaj dwie ładne, duże kureczki znalazłem, ale na razie nic nie widać. Chociaż coś tu się wyłania. Tuż to za bandyty. A to dwie kureczki. Tak się skitrały cwane. O, do koszyka to kuzia nie chcą skakiwać. Wycwaniły się.
Tu również kawałki spróchniałego drewna. Trzeba powolutku stąpać, żeby czasem czegoś nie rozdeptać. Popadało, zrobiło się ślisko. Tylko to nie lód, że można było na łyżwach pośmigać. Tutaj tylko się zadkiem o glebę przydzwoni. Nic nie widać kureczek za bardzo, oprócz tamtych dwóch. Zaraz podejdziemy troszeczkę wyżej, a być może ukażą się naszym oczom jakieś ładne sztuki. Kogut słaby, to nowych kureczek za bardzo nie naściął. O, tu kolejna się pojawiła. Trzeba uważać. Jednak dziki zrobiły remament, ale nieustraszona kureczka spod ziemi wyskoczyła. O, już jest po 7:00. Michałowi odbiło. Poszedł do lasu. Grzybów nazbiera.
Jagód również będzie robił placki. O, a placków tak narobił, że wszystkim w brzuchach to już się wywraca. Już nie możemy zjeść. Nie ładuj nam tyle. <laughs> O. No i gdzie te kureczki, nie? Stary żołędź. Myślałem, że główka małego borowika. Marzenia ściętej głowy. Tylko co ta głowa ścięta może sobie pomarzyć. <laughs> Specjalnie wybrałem się po deszczu. Nie będzie tyle tych muszek, robactwa czy kleszczy. Ale gdzie tam? To się niczego kuźwa nie boi. Co tam deszcz? Trzeba Michałowi dowalić, poatakować go. Ale chyba jednak coś odkryliśmy. Jakieś dwie większe sztuki. Ale to za chwilkę je zbierzemy. Póki tych nie zbiorę, to może szczęście dopiszę i znajdziemy troszkę więcej.
Marynowanych nie zrobię. Co to z 5 kureczek? To nawet denka nie przykryje. Tu również nic nie ma. Drzewa powalone. Czy czasem ktoś sobie ogniska nie robił? Bezmyślny człowiek. Takie trawska suche były, sobie ogniska robić. Niepoważni ludzie całkowicie. To się zajarało, to kiepsko to widzę. Kuźwa, jak to zarosło. Masakra. Dawniej czegoś takiego tu nie było. To była malutka trawka. Ledwo co. Borowiki było widać. A teraz szukaj se wiatru w polu. No, tylko że wiatr to znajdziesz. Ale nie boruska. O, widzicie ten kawałeczek ściółki? Tak było, wyglądała cała ta skarpa. A teraz trawy, trawy, jeszcze raz trawy. Ale popatrzymy się tutaj.
Pod tymi brzuskami. A być może znajdziemy jakiegoś Mister Boruska. Ale widzę, że dziki tu też zrobiły remament. Bezmózgie. Naśmieciły zaś. Jak również kolejna butelka. Trzeba stąd to pozabierać, rzucić do jakiego kubła. I po co to śmiecić? Co, las komuś przeszkadza? Fajna miejscówka, grzyby, spokój, cisza. I kuźwa śmiecić. Zero wstydu. A co tam? Rozłożę się. No. Za kilkaset lat. Szkło na pewno nie. Plastik może, ale kuźwa szkło nie ma takiej opcji. No to by było tyle w kolejnej części vloga. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. I trzymajcie się do następnego vloga. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.